Witam was wszystkich bardzo serdecznie, a oto kolejny odcinek z mapy Projekt Ziemia 2. A może to jest misja Ziemia 2? Nie, chyba projekt. W każdym razie każdy odcinek nazywam projekt, więc niech jest projekt. Okej, jak widzicie, trochę się pozmieniało. Znaczy domek, w domku postawiłem, przeniosłem tą skrzynię i workbench, zrobiłem sobie piecyk. Tam przygotowałem sobie miejsce na generator cobbla. Tu rozbudowałem już naszą szkółkę leśną do 6, tak jak chcieli autorzy, dlatego więc mamy 6. W poprzednim odcinku powiedziałem, że wystarczy 5 kratek i na szóstej kratce umieścić kostkę jakąś, żeby się nam nie robiły duże drzewa. Jednak wtedy w ogóle się te drzewa nie chciały robić, musiałem podnieść wszystkie kostki o jeden poziom i teraz mi się te drzewka robią. Właśnie przed chwilą mi się zrobiło jedno. Więc jakby co, to taka poprawka ode mnie. To wynikało z mojej niewiedzy, bo gdy grałem na multiplayerze, a multiplayer rządzi się innymi prawami, to wtedy wystarczyło na szóstej kratce nad drzewkiem umieścić właśnie klocek i tam się wtedy te drzewka robiły różne. A teraz robią się jedynie takie czterokostkowe pnie. O, tak to mogę nazwać, okej. Tu zrobiłem most do tamtej wyspy, bo tam jest trawa, z której będę wywalczał nasionka. Tu robię kolejny mostek do tamtej wyspy i do tamtej od razu też będę robić. Ale jeszcze nie mam materiałów. I mieliśmy w tym odcinku robić farmę. Mieliśmy zrobić farmę i generator cobbla. I zrobimy. Zrobimy, bo pewnie mi i tak nie uwierzycie, bo nie wiem, ja sam bym nie uwierzył w coś takiego, ale to był czysty przypadek. Po prostu zacząłem kopać tutaj w dół w poszukiwaniu wody. No bo skapłem się, że potrzebuję wody do zrobienia farmy. No i kopię sobie, kopię, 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 patrzę, lapis. Kostka lapisu, nie? No to wykopuję lapis i prosto przede mną lód. Pewnie i tak mi nie uwierzycie, ale no, już nie moja wina, no. Tak się stało. Jak nie wierzycie, to już trudno. Zrobiłem sobie wiaderko z żelaza, które znalazłem na pierwszej wysepce. Dobra, mamy jeden kubełek wody.
Trochę kiepsko. Trochę kiepsko, bo. Chyba, żebym... Wiem jak zrobię. Ha, wiem jak zrobię. Wiem jak zrobię. Wiem jak to zrobię. Okej. Ja was na chwilę opuszczę, żeby... Znaczy opuszczę. Ja na chwilę zrobię przerwę, bo będę musiał jednak przebudować trochę ten kobel, bo jeżeli mam tylko jedno wiaderko wody, to będę musiał trochę pokombinować. Ale już wiem jak to zrobię, więc za chwilę do was wrócę. Okej, jestem z powrotem. O, no. Przebudowałem trochę naszą bazę do generatora kobla. I będzie to wyglądało mniej więcej w ten sposób. Okej, już nie ma chyba przycięć. O, jednak są. Ja miałem... Wy mieliście króciutką przerwę, a ja zdążyłem pojechać sobie na basen, <laughs> więc nie ma źle. Ale wiem, co robiłem, więc nie będzie problemu z powrotem do tego. Okno dalej jest otwarte, więc mogą być lekkie szumy z dworu, jakieś samochody, samoloty, odrzutowce, rakiety, czasem helikopter się zdarzy. No ale no, z reguły bywa dobrze. <laughs> Dobra, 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 tak, tak, dobra, dobra, no dobra, dobra, okej, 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 no tak, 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 okej, dobra. O! Tup, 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 tup. Wait a second. I need food. I need some food. Wiem co, ha, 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 to będzie dobre. No, trochę drzewka się nazbierało, więc jesteśmy już prawie samowystarczalni. Jeszcze nam jedzenia brakuje, które będziemy za chwilę robić. Brameczkę zrobimy. Ona chyba sama się nie utrzyma, chociaż nie mam pojęcia. Może jednak. No, nie utrzyma się. Chociaż nie, chwila. Mogę podłożyć tutaj kobla. Tutaj brameczkę. Kobla rozbić. Tak, i lata dalej sobie samo. No, i jest ok. I woda nam wtedy nie przeleci. I o to chodziło. Ok. Dobra, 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 dobra. Tak też nawadniamy.
Musiałem jakoś połączyć farmę razem z generatorem cobbla, bo znalazłem tylko jedno źródło wody. Ale jak widzicie, nie ma z tym jakiegoś problemu większego. Jeszcze idę po lawę. I zaraz będziemy mieli od razu generator. Tak też długo nam to nie zajmie. Ło, tu przeleciał Jumbo Jet. O. Tylko teraz nie zgubić tego albo nie wylać. Bo będzie katastrofa. Katastrofa epickich rozmiarów. O, tam jest jeszcze jedna kula. Zapomniałem o niej. Kula! Kula! Dobra. Dobra. Tylko żeby to zadziałało. No, trochę tego się pali, no ale dobra, mniejsza o to. Ważne, że jest. No i nam się nawet Clearstone wytwarza, więc nie ma w ogóle źle. Okej. Właśnie. Jeszcze jedno, co chciałem zrobić na wizji przy was. No bo te źródełko wody <laughs> wykopałem sobie sam i w sumie nawet jakbym to robił na wizji, to i tak by mi część pewnie i tak nie uwierzyła, więc nie było sensu. Ale ziarenko do zboża. Jeżeli uda nam się wydobyć, to zrobimy farmę zboża, jeżeli nie, to tylko melony. Wow! <laughs> Ja pierdzielę, udało się. O Boże. Oh yeah, to działa. To działa. O, ja nie mogę, ale się udało. <laughs> Nie wiem, jakie były szanse, żeby to wypadło, ale udało się, jest. No, w sumie, no jest, jest. Czy to dobrze? Będę miał więcej pracy, bo będę musiał zrobić jeszcze farmę zboża. Ale co tam, co tam? Chyba po to tą trawę dali, nie? A raczej nie tylko dla ozdoby, chociaż jaka była pewność, że akurat wystrzeli mi ziarenko? Ja w ogóle jestem zaskoczony. Okej, bierzemy melony i dynie. Nie, dynie nie. Dynie mi niepotrzebne. Melony. Wyłącznie melony. Bo melony można jeść, a dynie nie. Ha, ha, ha. Widzicie, tak, ja jestem mądry. Du, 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 du.
Dobra, i... Święte ziarenko, niech sobie rośnie. Łajajajaj. O Boże. Ja tu przeżywam traumę jak za każdym razem, gdy mam skakać. No dobra, to jak widzicie, zbudowaliśmy generator cobbla, który nie był naszym zadaniem, ale potrzebujemy go, żeby budować różne konstrukcje tego typu. Zbudowaliśmy farmę, która była potrzebna i ją rozwinę sobie samemu i wam pokażę rezultaty w następnym odcinku. A jak na teraz ja się z wami będę żegnał. Nie wiem w ogóle, dlaczego ja mówię takim głosem, ale to jest fajne. Więc ja się z wami żegnam, cześć, czołem i na razie. Yeah.